Renault Scenic obchodzi właśnie dwudziestolecie, a za mną stoi czwarta generacja samochodu, który stworzył europejski rynek kompaktowych minivanów.
Koncepcja jest prosta. Bierzemy samochód kompaktowy, taki jak Focus, Golf czy Megane, a następnie pompujemy go trochę, dajemy większy bagażnik, więcej udogodnień dla rodzin z dziećmi i voilà! Mamy kompaktowego minivana, trochę droższego niż zwykły hatchback, ale nadal w miarę przystępnego, bezpiecznego i wygodnego.
Renault od lat wiedzie prym w dziedzinie bezpieczeństwa, nic więc dziwnego, że czwarta generacja modelu Scenic także zdobyła maksymalną ocenę pięciu gwiazdek w testach zderzeniowych Euro N C A P.
Podobnie jak w przypadku premiery sprzed kilkunastu miesięcy, Vana Espace, również nowy Scenic wyglądem przypomina bardziej crossovera niż auto stricte rodzinne, chociaż tym razem Renault nie nazywa samochodu crossoverem, a po prostu kompaktowym vanem. Trudno jednak nie zwrócić uwagi na dwudziestocalowe felgi, które nadają autu nowoczesnego wyglądu. dwadzieścia cali to standard w całej gamie modelowej, chociaż wersja podstawowa ma dwudziestocalowe felgi stalowe. Aluminiowe felgi o różnych wzorach zarezerwowane są dla wyższych wersji wyposażenia. Tu mamy do czynienia z topową wersją Bose. Jak Scenic wygląda na tle konkurencji? Francuski minivan plasuje się gdzieś między Volkswagenem Sportsvanem a Touranem. Jest wyraźnie większy od Forda C-Maxa, wersja Grand Scenic jest z kolei minimalnie większa od Tourana. Bagażnik ma pięćset sześć litrów według normy V D A, czyli przy ułożeniu drewnianych prostopadłościanów o rozmiarach dwadzieścia na pięć na dziesięć centymetrów. Licząc z różnymi zakamarkami, w które takie bloczki się nie zmieszczą, bagażnik ma pięćset siedemdziesiąt dwa litry. To nadal dużo mniej niż w Touranie.
W bagażniku są dwa haczyki, jest też podwójna podłoga, a pod podwój-, a pod podwójną podłogą jest opcjonalne dojazdowe koło zapasowe. Uwaga na tę półkę. Testowałem ją na mojej partnerce. Moja partnerka jest ode mnie niższa, więc nie ma problemu z zawadzaniem o półkę, kiedy sięga, e, pod podłogę, ale jeśli masz sto siedemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu lub więcej, uważaj na nos.
Fotele składają się, tworząc płaską przestrzeń ładunkową, ale jak być może zauważyliście, oparcia dzielone są w proporcjach czterdzieści na sześćdziesiąt. I nie, w Grand Scenicu też nie ma trzech indywidualnie składanych siedzeń jak w C-Maxie, Touranie, Espace czy Kia Carens. Nie obraziłbym się też za elektryczne sterowanie klapą bagażnika, które tu jest niedostępne nawet jako element wyposażenia dodatkowego.
W Renault Megane, na bazie którego powstaje Scenic, nie ma za dużo miejsca z tyłu i w Scenicu jest podobnie. Fotele przesuwają się do przodu, ale to rozwiązanie dobre tylko dla dzieci w fotelikach. Poza tym, jak na minivana, jest tu bardzo mało miejsca nad głową i to nawet biorąc poprawkę na moją czapkę. Być może zamiast robić schowki pod podłogą, Renault mogłoby opuścić siedzisko o parę centymetrów.
Wprawdzie z tyłu jest nawiew klimatyzacji, ale nie ma trzeciej strefy, plus za gniazda U S B i sporą wyjmowaną szufladę. Podobają mi się też stoliki, te wypustki przytrzymają smartfona lub tablet, a za elastyczne sznurki można coś zaczepić. Może dziecko nie zorientuje się, że można z nich też strzelać. Z przodu coś między Megane a Espace. Górna część deski rozdzielczej wygląda tak samo, to znaczy cyfrowe zegary z centralnie umieszczonym prędkościomierzem, opcjonalny wyświetlacz head-up w formie wysuwanej przezroczystej płytki. Po środku duży wyświetlacz systemu inforozrywki R-Link dwa. Istotna zmiana na plus to zastąpienie gładkiej czerni wzorem kropki, nie widać tak bardzo odcisków palców. Schowek po stronie pasażera w formie szuflady, tak jak w Espace.
Za to środkowa konsola, podobnie jak w poprzednim Sceniku, jest przesuwana. W związku z tym albo masz uchwyty na napoje, dostęp do gniazda dwunastowoltowego, a trzeci pasażer z tyłu nie ma miejsca na nogi, albo hmm, nie masz uchwytów na napoje, nie masz dostępu do gniazda dwunastowoltowego, pasażer z tyłu ma miejsce, a ty masz dostęp do podłokietnika. A gdyby tak ten element skrócić, umieścić go tak jakoś na środku, żeby tu były uchwyty na napoje, gniazdo dwunastowoltowe wywalić stamtąd tu do podłokietnika, tu gdzie mamy gniazda U S B trzy i pół milimetra i slot na kartę S D? Hmm? Tak, taki pomysł racjonalizatorski.
Podobnie jak Megane, Espace i Talisman, także Scenic padł ofiarą downsizingu. Do wyboru silniki o pojemności jednego i dwóch dziesiątych oraz jednego i sześciu dziesiątych litra. Rozumiem, że Scenika nie zawsze kupują ludzie, którzy planują podróżować na drugi koniec Europy. Prawdopodobnie większość czasu spędzają w miejskich korkach. Ale silnik z Clio w ważącym ponad półtorej tony minivanie to chyba jednak przesada, co?
Zresztą stutrzydziestokonny diesel też nie zrobi ze Scenika auta dynamicznego. Do codziennego poruszania się ze stałą prędkością wystarczy, więcej nie potrzebujesz, ale wyprzedzanie poza drogami ekspresowymi i autostradami raczej sobie odpuść, szczególnie jeśli jedziesz z obciążeniem, czyli z rodziną, z bagażem. Za to hamulce są bardzo dobre.
Do prędkości około stu kilometrów na godzinę Scenic jest przyjemny i łatwy w prowadzeniu. Powyżej tej prędkości szum wiatru daje o sobie znać. Bez problemu rozpędzisz auto do prędkości autostradowej. Potem daj sobie spokój, szkoda paliwa.
A propos paliwa. Scenikiem jeździłem głównie przy mrozach minus dziesięć, minus dwanaście stopni, więc wynik pewnie jest trochę zawyżony. W cyklu mieszanym wyszło mi w granicach sześć i pół litra na setkę, producent obiecuje cztery i pół litra.
Jak na dwudziestocalowe felgi Scenic jest wyjątkowo komfortowy, zawieszenie nie dobija, mimo dużych felg i mrozu, który potrafi utwardzić amortyzatory. Widoczność do przodu i na boki jest niezła, widoczność we wstecznym lusterku ograniczają masywne zagłówki. A propos widoczności wstecz, Renault przewidziało też lusterko do obserwowania, co robią twoje pociechy. Ten egzemplarz jest dodatkowo wyposażony w panoramiczny dach oraz pakiet bezpieczeństwa, który zawiera adaptacyjny tempomat, system utrzymania na pasie ruchu, system kontroli bezpiecznej odległości i wyświetlacz head-up.
System kontroli bezpiecznej odległości powinien być montowany w każdym samochodzie. Tymczasem na razie spotkałem się z tego typu rozwiązaniem jedynie w Renault, Citroenie C cztery Picasso i w Oplu Astrze. Na wyświetlaczu widzę dystans do poprzedzającego pojazdu wyrażony nie w metrach, ale w sekundach czy nawet ułamkach sekund. W związku z tym, im szybciej jedziemy, ja i człowiek przede mną, tym ten dystans jest krótszy w sekundach i w ułamkach sekund. Jest to bardzo dobre rozwiązanie, bo uczy zachowania odpowiedniego dystansu do poprzedzającego pojazdu.
Ceny nowego Renault Scenic zaczynają się od siedemdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Za wersję Bose ze stutrzydziestokonnym dieslem trzeba zapłacić sto trzynaście tysięcy. Ten egzemplarz z dodatkowym wyposażeniem kosztuje około stu trzydziestu tysięcy.
Renault Scenic wygląda najciekawiej na tle nudnej konkurencji, ale konkurencja oferuje większą elastyczność w zakresie aranżacji wnętrza i większy wybór jednostek napędowych. Jeśli oglądacie moje testy regularnie, pewnie zauważyliście, że niejednokrotnie krytykowałem jakość samochodów testowych Renault. Zakładam, że samochód udostępniany mediom jest tym, czym producent może się pochwalić. Dlatego wszelkie niedoróbki bezlitośnie krytykuję, nawet jeśli potem dostaję sygnały od właścicieli aut, że w ich samochodach takie problemy już się nie zdarzają. Nie robię tego złośliwie, dzięki takim uwagom Wy jesteście wyczuleni na ewentualne niedoróbki, a producenci pracują nad poprawą jakości. W tym Sceniku nie mam się do czego przyczepić. Tak trzymać.
Jeśli spodobał Ci się ten test, koniecznie zasubskrybuj mój kanał. Napisz też, co sądzisz o nowym Sceniku. Oceniaj i dziel się moimi filmami, a jeśli uważasz, że mogę coś poprawić, wesprzyj mnie na Patreon lub PayPal. Linki do tych serwisów znajdziesz w opisie poniżej. Im więcej czasu mogę poświęcić YouTube'owi, tym lepsze będą moje materiały. Nowe odcinki w każdy piątek, a pełną wersję tego testu obejrzysz na antenie kanału Motowizja w programie Motojazda, Garaż Motowizji. Premiera w niedzielę o dwunastej, powtórka w poniedziałek o dwudziestej.